Okej, siemano wam wszystkim, z tej strony Turbo i wracamy do Batmana w tym samym miejscu, z którym skończyliśmy. I borykam się z myślą, co mam tu kurwa zrobić? <laughs> Nie no, dobra. Yy, musimy chyba jednak i... A, to sorry. W, w ostatnim odcinku próbowałem to zniszczyć tym moim pseudo-Batmanem, a teraz już rozkminiłem, że muszę to zrobić. W, w ostatnim odcinku, to było kilka sekund temu. Um, bo ja po prostu zrobiłem cięcie, ale dla, dla was to jest ten odcinek i myślę, że tak ja... Może to, to wam pasuje po prostu, dobra. Więc jedziemy dalej. Mm, co mamy tu zrobić? Na pewno ro rozpierdolić towarzystwo. Dobrze. To muszę rozdupcyć tym moim pseudo czymś fajnym. Dobra, wszystkie trzy. Jeb. Jeb. I jeb. Dobrze. Jedno zniszczone, drugie zniszczone, wszystkie zniszczone. Teraz trzeba to ułożyć. I co nam z tego wyjdzie? Wajcha. Wajcha, która da nam klocuszki. Aha, klocuszki, które dadzą nam mój nowy strój. Znaczy nowy, kolejny. No jebnij mu. Dobrze, jeszcze raz, teraz temu, teraz temu i temu. Dobra, układaj klocuszki. Jak widzicie, Batman robi to znacznie wolniej niż Superman. Ale trudno. I to jest mój, mój kostium nietoperza z tymi fajnymi pseudo... O tak. Drrrr, yeah, I like it. O, masz, to są ultra dźwięki. Zabij Supermana tym. Jak cię zabije i się zrespisz, to będziesz normalny? Nie, bo jesteś frajerem. To patrzcie, jak to wi wibruje. Jebło. I jeszcze raz. Jeb, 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 dobrze. I klocuszków więcej. Teraz to. Dobrze, jebz. Shut up. Trudno, nie da się nic zrobić. O. Nie częcie się. O, nie, no, nie. O, częcie się. Jebło! O, łora! Łora! Ale i tak, najlepsza fizyka wody była w Bioshocku. Jedynce i dwójce. To, to po prostu był best ever forever. Jebne, a masz! Boom. <laughs> Jakie to śmieszne. Fuck, jebło. Superman jest podatny na działania kryptonitu, który odbiera mu zdolność ruchania w dupę. Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Znaczy, wiem, ale nie obchodzi mnie to i tak. Dajcie mi to przeskoczyć. To się podnosi, patrzcie, je, jest, nie ma, jest, nie ma. I, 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 jebło. Nie ma wody. O chuj chodzi tutaj. Fuck. Superman. Ile tego metra tu kurde jeździ? Pojebało ich. Muszę za zatrzymać to metro. Ale chuj wie jak. Fuck! Głupie metro. Tego się bałem.
A, screw this shit. Dobra, znowu jest część typu o chuj chodzi. Mm. Dobra. Tu jest drabinka. Ja mogę latać. Czekajcie. Aha. O chuj, chuj zrobiłem. Yy, dobra. Metro jedzie, jedzie i już nie jedzie. Superman. Przeskocz sobie tam. Batman. E, Batman nie zdążył. Może to ta na pewno da się. Ale to jest... Chuj ci w dupę. To jest kryptonit? Chyba tak. Dobra, to bierzemy Batmana i spróbujmy to rozjebać. Eee, fuck metro. Fuck. Biorę... Ała. Szybko, wstaj, metro jedzie! <laughs> Shut up. Zap zapomniałem, że Superman może zamrażać. Właśnie. Superman, Superman może zamrażać tym swoim oddechem. A ja mam przecież strój Batmana. A właśnie. Ta zagadka nie zajęła mi długo. E, a normalnie zajmują mi naprawdę sporo czasu. Więc nie jest źle, nie jest źle ze mną. Zmo- zmądrzałem podczas tej serii. Dobrze, rozpalimy ten syf. I co się stało? Można ułożyć. Co to jest? Aha, mogę ciąg-, mogę ciągnąć pociągowi. No spoko. O, tak. No, sobie maszujemy, maszujemy, dobrze, dobrze. I pociągnęliśmy. Co teraz? O, łapa! Urwę ci łapę. O ty chuju, zostaw to! Strasznie, du-, du-, strasznie duże dildo sobie zabrał. Już je połamał, no ile on potrzebuje. Nieważne. Okej, czyli tam muszę iść. Tak, idziemy, nadupcamy. Tępe chuje. Dobrze. Poklocki. Ten, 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 jeb, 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 jeb. Dobra. Co tutaj? Tu jest zwrotnica. Tu są tępe chuje, trzeba przeskoczyć tam, potem przeskoczyć tam i tam trzeba będzie rozwiązać. Okej, rozumiem. Czyli najpierw musimy ochłodzić tutaj atmosferę. Jeb, jeb, jeb. Ty murzynie. Dobra, jeb. Najpierw musimy tutaj to schłodzić, żeby dało się wejść normalnie po drabince na górę. Pierdolta się, panowie. Dobra, Batman, bo on tam jest najbardziej potrzebny. Tu panów trzeba ogłuszyć. Fuck! Miałem was ogłuszyć, tępe chuje. Dobra, lecimy, dolecimy, dobrze. Teraz tu. Lecimy, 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 no dobrze. Nie, zła-, złapałem się tego, tempa gro! Jebane skambagi.
Pudło, pudło. <laughs> Tępe chuje. Nara. Dobra. Właśnie w takich momentach nie lubię kamery, która działa w tej grze. To znaczy, że po prostu trudno jest... W takich momentach trudno jest wy... Z... z... Trudno jest zorientować się, w którą... O chuj chodzi, w którą stronę my w ogóle lecimy. Dobra. Na początku musimy to zniszczyć, żeby Super Maciuś mógł tu wejść. Dobra, i teraz o chuj chodzi. No, a teraz tu. Dobra. Odkręć. Te zagadki są banalne, bo sprowadzają się do przesunięcia w odpowiednie, znaczy przesunięcia kamery w odpowiednie miejsce i kliknięcie X. Ewentualnie kliknięcie go kilkukrotnie, żeby móc, mm, żeby po prostu, od, żeby na przykład, nie wiem, ustawić rury, ale to jest... Ja rozumiem, że to jest gra dla dzieci, ale no mogli dać, no dobra, ale samo to, że ja na levelach się głowię po, po, po kilka minut albo kilkanaście, to, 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 to świadczy no, o, o trudności gry, to wcale nie jest moja głupota. Maszujemy B, maszujemy B, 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 Superman. Dobrze jedziesz, frajerów. Tak. Yes, what that I'm talking about, bitches. Chuchamy na ten świat. Chucham na twoją starą. I tak się, ha, ha, ha. No, jumpuj, suko. Ciągle jesteś słaby. W ogóle czekam na nowych bohaterów, yy, bo wiem, że będzie tam oddany Zielona Latarnia. Wiem, że będzie ta kobieta Ameryka, czy jak to się nazywa, nie wiem, kapitanka Ameryka, nieważne. Jakoś tak, no ty, ty jebańcze. Jakaś kobieta Ameryka, kurwa Batman wydurwej. Jakaś ta kapitanka Ameryka? Nie, <laughs> nieważne. Ale taka e, kobieta, która jest, co, co, która robi, znaczy jest takim bardziej kapitanem Ameryką w, z, z, z cytuszkami. <laughs> e, to po prostu będzie jeszcze zielona latarnia. Słyszałem, że będzie Flash, czyli ten, ten typek, co zapierdala tak szybciutko. Chociaż tego nie jestem pewien, bo to nie jest... Nikt nie sprawdzałem tej wiadomości, chociaż tylko było kilka screenów. Ja tylko widziałem kilka screenów na, z nim, który się leje z Jokerem. Ale nie jestem tego pewien, więc nie trzymajcie mnie słowo. No jebnij i bum! Dobrze, trafiłem. Wskoczy tu jebaniec. Nie. Po, posz... He, he, he. Czemu wszyscy wyglądają tak samo? Armia klonów, kurwa! Ale jebnę was. Boom, headshot, frajerzy. Ale się rozpadli, tępe chuje. Dobra, wydurwiać. Szczęście. Czemu za... Ja jednemu zajebałem dziesięć combo? Dobra, jest, jest jakaś cutscenka. Nie, to jest punkt kontrolny.
Ten level jest dosyć długi. I szczerze mówiąc, ten, to, to metro kojarzy mi się z D C Universe Online, a to dlatego, że tam początkowa lokacja to właśnie było takie pseudo, pseudometro właśnie i, i, i może źle, może dobrze, ale po prostu ja z-, praktycznie ze wszystkim mam jakieś skojarzenia, nie zawsze trafne, ale, ale są jakie są, no niestety. Fuck, rozpada mi się to. Hmm. O fuck, dobra, na górę. I teraz właśnie problem jest z tym, że muszę odchylać gałkę w bardzo dziwny sposób, ponieważ nie mogę odchylić jej, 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 nie mogę odchylić jej normalnie, tylko muszę odchylać ją tak w prawo i w dół. Co jest dla mnie bardzo niekomfortowe, bo bardzo trudno jest mi po prostu, e, ogarnąć, w jaki, o chuj chodzi w ogóle, jaki... Bo jeśli, jeśli, jeśli polecę tyl-, tylko w lewo, to on spadnie. Jeśli polecę w dół, to on również spadnie. Więc tak trochę nietrafiony pomysł, ale, ale zawsze dodaję jakiegoś tam realizmu, że on nie idzie prosto, ale no mogli to jakoś inaczej zrobić. Ale dobra, marudzę, znowu zaczynam, a nie o to tu chodzi. Ale o chuj chodzi, <laughs> dobra. Dobra, o jebło. Dobra, co się dzieje teraz? Okej, potrzebuję mój pseudo... Ała! Sk- o, dobra, jest. Dobra, niech, niech się Superman tym zajmie, on to zrobi dwa razy szybciej. Okej. No kurde, ja chcę po kostium, suko. Dobrze, kostium izolowany. Teraz musimy wyłączyć tu prąd. Spoczy, spoczyloczy. Dobrze. A to tylko Superman to, to może zrobić. Batman, pało wydurwiaj. Co ja zrobiłem? Dobra. Otwórz to swoją magiczną ro... Mo, mo, ja wiem, dlaczego on jest taki silny. Przecież to prawa ręka, czyli fap ręka. Mhm, mhm. <gasps> Minikit, I want you. Come on, Minikit. Come with me. Yeah, yeah, yeah. Jump. Come on, Minikit, come with me. Dun, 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 przyspieszamy. Y, aha. Okej, nieważne. Never mind, never mind. Tam był murzyn, zabić go! Kill him. Kill him. Kill the nigga.
And? No, it's not over! Fuck that shit. Ale dobra. Przepraszam was, że ten odcinek będzie taki krótki, ale muszę go skończyć, ponieważ jest mi zimno, muszę się ubrać. A nie będę wracał do was na, w najbliższym czasie, bo już pograłem trochę teraz. Idę, pogra idę pograć w Fallouta, ha ha ha. Jakby ktoś się pytał, jaki to New Vegas. Mm, przepraszam, że, że mam tylko trzynaście minut, ale no bywa, no przepraszam, no tak wyszło, ten level był taki, a nie inny. Poprzedni level był krótszy niż, niż się spodziewałem, ale dobra, nieważne. Dziękuję wam. Ech, chwila, niech się przeleci taka scenka. To panorama bardziej to by pasowało, to stwierdzenie. Czemu zawsze jestem tak w chuj daleko od celu? Więc w ratuszu. Okej, więc, więc, <laughs> więc w ratuszu, więc, więc w ratuszu znajdziemy się dopiero jutro, a odkryłem, że mogę D-padem chodzić. Co za scumbag. Dobra, nieważne. Więc dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Yy, widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło i cześć!